Cześć, jestem Ola z megaprezent.pl. Chcę Wam pokazać naukowo-edukacyjny zestaw badający jedno z najbardziej tajemniczych zjawisk przyrody. Zobaczmy, co zawiera zestaw. Przezroczyste pudełko z opiłkami żelaza, pierścienie magnetyczne, podpora pod pierścienie, samochodzik, kompas. Kolorowe magnesy, kompas, opiłki żelaza, wszystko po to, aby poprzez zabawę odkrywać sekrety tajemniczej siły magnetycznej obecnej na naszej planecie. Te i wiele innych ciekawych zabawek znajdziecie na naszej stronie megaprezent.pl. Pozdrawiam!